Witajcie, tutaj Elforrest i dzisiaj pokażę Wam e, no, moją taką jakby e, salę do skoków e, tymczasową, ponieważ to jest jeszcze nieskończona stajnia. Tak, jak widzicie, tutaj są e, deski, jeszcze tutaj dorobimy do, do drobne deski, deseczki e, i tutaj, tak jak tu, będzie takie przedłużenie. Tutaj widzicie Maję na karmelu, a tutaj właśnie te deseczki. No i jeszcze tutaj dorobimy boksy, a tutaj będzie przejście. A to jest na razie taka tymczasowa ujeżdżalnia i to są nowe przeszkody, które tata mi je zrobił. No i tutaj mam dwie nowe przeszkody. O. I tak to ogólnie wygląda. Jeszcze yy, jak już skończymy tą stajnię, to stajnia jeszcze będzie miała tutaj taki dach. I cała stajnia ma wymiary yy, czterdzieści centymetrów na dziewięćdziesiąt. Więc nawet taka duża. Ok, to na dzisiaj tyle. Pa, pa.